Cześć, witajcie na kanale RizzeR w odcinku gry Planet Explorers. Jest to pierwszy odcinek, być może zrobimy z tego serię, być może nie, zobaczymy. Pokrótce wam powiem, na czym gra polega i pokażę wam też, jak ona wygląda. Jest to gra survival, em, trochę połączenie Arka z Hurtworldem, można powiedzieć. Graficznie trochę Hurtworld, e, natomiast rozgrywka trochę arkowa. No w sumie Hurtworldowa też, bo one są ze sobą mocno powiązane jako gatunek survival. E, Jesteśmy tutaj postacią, która, jakby to wytłumaczyć wam tak na szybko. Ogólnie zostaliśmy wysłani w kosmos, żeby skolonizować jakąś tam nową planetę. My na tej planecie lądujemy i musimy e, zrobić bazę, poznać nowe gatunki, craftować, e, budować. Są tutaj jakieś tam różne potwory, nie wiem, czy są inne rasy podobne do ludzkich, czyli rasy, no powiedzmy, inteligentne. E, dlatego sobie zobaczymy, jak to wygląda. Gra obecnie jest e, demo, ma, ma darmowe demo na Steamie i demo chyba jest tylko single player, natomiast możemy kupić tę grę i wtedy jest multi normalne, są serwery. E, opinie są bardzo pozytywne na Steamie, więc myślę, że można się jej przyjrzeć. Ona miała premierę ósmego listopada, wcześniej już też była chyba dostępna, ale dowiedziałem się o niej jakoś tak w tym tygodniu w zasadzie. No i chciałbym wam ją po prostu pokazać. Także jeżeli wam się będzie podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcja, jeżeli jesteście nowi, będziecie chcieli dalej śledzić tą grę. Do kupienia jest na Steamie za około dwadzieścia pięć złotych, natomiast na G dwa A i link macie w opisie, możecie ją dostać już od siedemdziesięciu mniej więcej złotych. Tutaj mamy jakiś story, build, continue, nie wiem czemu continue, bo jeszcze nie grałem, więc pewnie nie działa, load też nie, więc zróbmy sobie story. Niech będzie easy na początek, później zobaczymy. Mamy tutaj jakieś tworzenie postaci. Nie wiem dokładnie, czy tutaj na singlu jest jakaś kampania, jakaś fabuła, czy po prostu gramy sami na całej planecie. Nie wiem do końca, na czym to polega. Natomiast po prostu nie chcę kupować gry, jeżeli ona nie będzie przez was oglądana. A myślę, że to będzie fajny dodatek, bo jakby update'y w Arku są raz na miesiąc, więc no w tym, w tym czasie też fajnie by było nagrać jakiś survival, bo wiele osób subskrybuje mój kanał głównie ze względu na gry survivalowe. Ja sobie stworzę szybko postać i za chwilę do was wracam. Ziomek jest już stworzony, więc wchodzimy do świata. Zobaczmy, czy tutaj właśnie jest jakaś fabuła, czy będziemy sobie pykać tak normalnie. Gra jest podobna troszkę do gry Fragmented, którą kiedyś chciałem nagrywać, ale ona wtedy była w dość, no, biednej wersji niestety. Do Fragmented jeszcze myślę, że kiedyś wrócimy, więc no, zobaczymy, jak to będzie. Natomiast dzisiaj przyjrzyjmy się tej grze. No, ze względu właśnie głównie na to, że ma takie pozytywne oceny. Myślę, że, że warto zaufać osobom, które w to grały. Ta gra już w zasadzie jest wiadomo o niej od dwa tysiące czternastego roku, z tego co czytałem, już wtedy były jakieś tam testy dostępne, no ale jakoś teraz dopiero wypłynęła.
e, przede mnie. W sumie nawet nie wiem czemu. Rzeczywiście, zobaczcie, chyba będzie jakaś kampania. E, no to zobaczmy. Tutaj w sumie jest bardzo podobny system budowania jak w Scrap Mechanic, że którą tam też kiedyś jakiś odcinek jeden nagrałem. Niestety gra jest tylko po angielsku.
You're awake. When we crashed, I thought we were both goners. Never trust machinery made on.
Ha, czyli widzicie, wylądowaliśmy na tej nowej e, planecie, która tak wygląda. To jest, e, to jesteśmy my. Oj, chyba niechcący sobie cycki zrobiłem. No trudno. Bo my mieliśmy tą planetę, e, no jakby zasiać naszą e, rasę ludzką na tej planecie. No i się widocznie musieliśmy rozbić. Ładnie całkiem wygląda. Moim zdaniem właśnie jest grafika troszkę taka hurtworldowa. E, no ale jeszcze zobaczymy później. Najbardziej mnie interesują stworzenia w sumie w tej grze i czy można je oswajać tak jak w Arku. Dobra, pogadajmy tutaj z tym ziomkiem. Możemy z trzeciej osoby, a możemy też z pierwszej osoby.
What is it? I checked the locator. We should be somewhere on the southern hemisphere. Oh, probably the Galileo Compact.
Jedna chwila. Muszę poprawić tutaj te dźwięki.
Here's a map.
Okay, mam nadzieję, że będzie już dobrze. Eee, czyli tutaj mam zwykłą fajną kampanię, to mi się podoba, bo w grach single player tego typu, że rzeczywiście jest craftowanie i trzeba przeżyć, chyba nie ma e, jakiejś fabuły. Tutaj rzeczywiście coś tam jest.
Not what we were expecting, huh? Our first day on Maria, I think we hit something really hard coming down. Strange, though, since our...
Okej, czyli się rozbiliśmy. E, are you okay? Więc tutaj mamy już questową linię, więc pewnie trzeba będzie jej pomóc.
I got slammed hard when we crashed. There should be an emergency kit on the lifeboat, but I couldn't find it.
No dopiero teraz widzę, że to jest faktycznie kobieta.
Can you look around for it? I could use the herbal juice in there right now. It might be covered by bush, so let me give you a wood shovel script.
Musimy znaleźć jakiś emergency kit, czy jakąś apteczkę.
You took the new planet survival course, right?
Musimy zrobić jakiś lek i jeszcze coś tutaj muszę e, zdobyć łopatę. Dobra.
Fine,
Okej. Okay. Find the emergency kit. Gdzieś tutaj ma, powinno się znaleźć. Ona powiedziała, że w tratwie ratunkowej. E, więc nie wiem, czy to w środku gdzieś będzie, czy, czy to jest ta tratwa ratunkowa, e, w którym my jesteśmy, bo to nie wygląda jak statek kosmiczny, który, wiecie, miałoby się znajdować na tyle różnego rodzaju ekwipunku, żebyśmy mogli zrobić tu kolonizację całej planety. Ale tutaj chyba na minimapie w prawym górnym rogu będziemy mieli zaznaczone, ale nie, nie do końca. Dobra, nie wiem, wchodzimy do środka może? A może to jest to?
Nie, tutaj cała ekipa jest. Nie wiem, czy mogę wejść do środka, ale chyba nie bardzo. Hmm, hmm, hmm. Wiecie co, oddalimy sobie na maksa, to będzie lepiej widać. Możemy normalnie biegać, możemy, słuchajcie, zbierać e, te rzeczy, e, tylko że potrzebuję siekierki. E, będę musiał to chyba wszystko craftować. Zobaczmy jeszcze, czy ja coś mam w ekwipunku. Mam na pewno łopatę. E, tu mamy jakieś jedzenie. E, mamy też bronię. Na przykład mam siekierkę, którą możemy sobie e, tutaj założyć. E, a, a łopatę trzeba będzie skraftować. E, tylko że chyba właśnie będę musiał zebrać odpowiednie, e, odpowiednie surowce, czyli drewno. Craftowanie jest dość proste. Nie wiem, ile tutaj jest różnego rodzaju surowców i tak dalej. Ehm, czy to jest dość skomplikowane, czy nie jest skomplikowane. Na, na przykład wiecie, no w Arku jest to bardzo dużo opcji budowania, a w Hurtworldzie już tak dużo nie jest. Jest dość raczej, bym powiedział, niewiele. Tak samo w Raście na przykład też jest niewiele opcji budowania i samego craftowania. Zbierzmy tutaj trochę tego drewna, będę mógł zrobić łopatę, bo ona powiedziała, że ten emergency kit może się znajdować pod stertą piachu, czyli tam chyba gdzieś był rzeczywiście sterta piachu przy tym naszym e, statku. I teraz pod którymś klawiszem ja miałem crafting. Tutaj mamy budowanie, które widzicie jest dość podobne właśnie jak w Scrap Mechaniku. Um, ale na razie się nie będziemy budowaniem zajmować, chyba pod Y. Tak, tutaj mam łopatę i dajemy sobie łopatę. Pyk. I z ekwipunku jeszcze sobie przyniesiemy łopatę tutaj pod dwójkę i tutaj to pod jedynkę, a to może łopatę pod trójkę, siekierkę pod dwójkę. Chyba nie mogę. No właśnie. I siekiera, pyk. Dobra. Weźmy łopatę. I ona coś mówiła, że pod stertą piachu może być, ale gdzie tutaj jest ta sterta piachu jest? Bo ja już widziałem wcześniej, jak wyglądać może taka sterta piachu. Hmm, chyba będę musiał jeszcze raz ten dialog, wiecie. Find the emergency that's located somewhere around the lifeboat. Dobra, czyli gdzieś tutaj musi być, bo... A to? O, dobra, chyba jest. Chyba to będzie to, tylko muszę to zebrać. Hmm.
Good work, you found the kit.
Pięknie. I mamy też jakąś inną siekierę.
There is a perfect escape in there. Can you replicate it and bring it to me?
Jakiś herbal juice jest, który będziemy musieli zebrać. A jak te wszystkie rzeczy przenieść? Fajnie by było, jakbym nie musiał, wiecie, tak przenosić. O kurczę, tutaj w ogóle wszystko było, nie? W tym kicie. E, I teraz będziemy musieli zrobić jakiś tam herbal juice. E, więc chyba znowu będzie trzeba skraftować, ale najpierw musimy się tutaj tego nauczyć. Nie jestem pewny, gdzie to będzie. E, tutaj taka specjalna ikonka powinna być. Nie wiem, czy to nie jest to rice. Sleeping bag, czyli mamy śpiwór. To będzie to. Herbal Juice Script. Dobra, i teraz Y. I będziemy potrzebować do tego jakichś takich kwiatuszków, ale chyba je widziałem. Tutaj mamy jeden. Dobra, zebrałem. I chyba ten jeszcze, tak? To będzie raczej ten. Dobra, i na wszelki wypadek jeszcze tutaj ten jeden zbiorę. E, chyba wszystko B... Nie, nie mam tego. Lotus. E, jakiś taki zielony jakby, nie? Szybko, bo tam ona się wykrwawia. O, tutaj jest. A ja e, sobie biegam i trochę się lenię. Dobra, zrobione. Dawaj, craftuj. Pyk. Pomóżmy dla Gerdi. Gerdi trochę takie bardziej męskie imię bym powiedział. Męskie, chłopięce, nie wiem. Ale nie, nie, nie damskie. Jeszcze z łopaty ją zaraz sieknę.
Thank you. This will help. I could use some water to help this down as well. Can you go get me some? Here's a pitcher.
Pitcher? Dostaliśmy pitcher. Nie wiem, co to jest dokładnie pitcher, bo jakby pierwszy raz słucham to słowo. Ale jakiś pojemnik na pewno, ale nie wiem, czy mam zebrać wodę z oceanu. A, tak. I pitcher to jest coś takiego, co będzie uzdatniało tą wodę, czyli pozbędziemy się soli. Bo dziwne właśnie, żebyśmy z jakiegoś takiego akwenu zdobywali wodę. Chociaż w zasadzie nie wiemy, tak? Jesteśmy na obcej planecie, więc yy, niekoniecznie musimy wiedzieć, yy, czy tutaj ta woda jest yy, zasolona, czy nie w oceanach, bo może być po prostu słodka. Tylko jak to teraz tego użyć? Gdzie jest ten pitcher? To będzie to. Okej, okay, dobra. Jeden. Nie jedynka, było dobrze. Pyk.
Co to było? Czy jakiś orzeł na mnie poluje? Tam patrzcie, jakieś takie sępy czy coś, nie wiadomo. Jak mam tą wodę zebrać? Aha. Dobra, wybiegniemy. Tylko dziwny był ten odgłos, taki... Nie wiem, co to mogło być. Być może tam coś zginęło i dlatego są te sępy zebrane. Tutaj mamy też. Ciekawe, czy tu jakaś właśnie będzie obca rasa. Trochę takie No Man's Sky można powiedzieć, ale w nieco biedniejszej wersji. Chociaż w No Man's Sky nie ma craftowania na przykład, nie ma robienia budynków, nie ma multiplayera, więc tutaj będzie może troszkę więcej opcji, ale rzeczywiście troszkę podobna gra do Fragmented, który kiedyś tam grałem zresztą na streamie. Chociażby silnik jest dość podobny graficznie.
What's up?
Dajmy jej wodę i...
Did you not pay attention at all in colonization prep class on the way over? Maria is the second planet orbiting the Epsilon is...
Dobra, czyli Maria to jest ta planeta, na której jesteśmy. No i ona jest po prostu bardzo podobna do Ziemi. Eee...
I'm still not feeling too well. Unless there's a doctor around, I don't...
Oj, ona się nie czuje najlepiej. Ona mówi, że tu zaraz dętkę może wwinąć.
I saw a boat land a bit north of here. Someone has to be there. Before you go, let me give you these weapon scripts.
Czemu ona mówi jak robot w ogóle?
Please be careful out there.
<laughs> Nie rozumiem tego trochę. No ale mamy...
Hi. Go get me some animal fat and I'll show you how to make a torch. Those hare creatures around here look like they could lose some weight.
Czyli będziemy musieli coś zabić, żeby zdobyć tłuszcz. Ale musimy znaleźć też jej jakiegoś doktora. Yy, mapka. Zobaczmy, mam mapę odkrytą. Nie całą, ale sporo. I musimy się dostać do tego punktu tam. No spoko, mamy wszystko zaznaczone. I ona dała mi jeszcze tutaj jakieś skrypty broni nowej, więc warto się tego wszystkiego nauczyć. Łuk dostałem, tutaj jeszcze kilof, tutaj jakiś boczek. E, tak to wyglądało przynajmniej jak boczek. Więc będzie trzeba to wszystko sobie, będę mógł sobie to wszystko skraftować. Tutaj chyba jest pułapka. Nie, to jest rączka do tarczy. A tutaj jest e, hilt, to będzie jakby do trzymania. No ale czekajcie, zrobię ten łuk, bo, bo te ptaki rzeczywiście tutaj mogą mi trochę przeszkodzić. Ale po co mi, jak ja nie mam strzał? A nie, dobra, strzały też będzie można zrobić, a łuk? Ha, potrzebuję czegoś takiego. Dobra, ale mam coś takiego. Tylko muszę mieć więcej, czyli będziemy musieli zebrać więcej roślinek.
Chwilkę musiałem sobie zapauzować. Pozbierajmy te roślinki. Nie wiem, czy... E... Tak nie do końca mi tutaj wszystko działa, jakbym chciał. Ale to może dlatego, że nie gram z pierwszej osoby. Jeżeli właśnie będziecie chcieli tą serię, to możecie mi też napisać, z której osoby wolicie, żebym grał. Czy z trzeciej, czy z pierwszej, czy tak bardziej z trzeciej blisko, bo, bo tutaj każdy może mieć jakieś tam różne upodobania swoje. Pozbierajmy jeszcze tutaj z tego kaktusa. Znaczy, no tak wygląda trochę kaktusowo. Dawaj dwójka. Bo będę potrzebował więcej drewna, chociażby na to, żeby zrobić strzały. Tylko pięć z tego, czyli widzicie, yy, będzie chyba najlepiej ciąć grube drzewa jak coś. Tak jak tutaj na przykład. Bo chyba tak samo długo yy, cięło, a tam wtedy miałem z dziesięć tego zebrałem. A nie, te zobaczcie, te jak długo się tnie, więc siekierką, więc tutaj nie będzie chyba różnicy. Znaczy będzie różnica, że zbierze więcej. Albo ta siekierka jest za słaba, może później będę mógł zrobić lepszą jakąś, ale ta wygląda na taką dość science fiction mocno. Tutaj chyba też są jakieś dinozaury z tego co widziałem na filmie, albo po prostu takie... Mam nadzieję, że będą też gatunki takie bardziej wymyślone, żebyśmy mogli coś nowego, fajnego poznać. No, nie wiem, on się chyba już zmęczył, bo słabo mu idzie z tą siekierą. Tam zresztą chyba była lepsza siekiera też do zrobienia. Ale to później zrobimy. Nie wiem skąd ja brałem tą e, e, bawełnę. Nie wiem, czy to bawełna, co to było. To... O, tutaj plant fiber. Widzicie, bo ja tak jakby dwa drzewa zebrałem. Wiecie co, pozbieram trochę i za chwilkę do was wrócę. Dobra, trochę się udało zebrać. Zrobiłem też sobie taką siekierę. I teraz musimy zrobić ten łuk. Łuk i strzały i to. To, więc zróbmy na początek. Pyk. Łuk. Tu jeszcze możemy zrobić miecz, tarczę. To za chwilę zobaczymy, na ile mi starczy tego drewna. Trochę tego mam, więc myślę, że będziemy mogli sobie poradzić. Czy ja dobrze robię? Max. O nie, max to nie, minimum. Aha, mam dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, dobra, trzydzieści starczy. Robimy tarczę. Robimy miecz. Pyk.
Kilof na razie mi niepotrzebny, pewnie później będziemy go potrzebować. Teraz tak, przejdźmy w ekwipunek. Ubierzmy to, ubierzmy to. E, I ubierzmy też łuk. No tutaj widzicie dużo rzeczy, niestety trzeba będzie sobie pozakładać do, na te quick bary. Ale w zasadzie chyba ta siekiera wydaje mi się, że jest gorsza od tej, więc będziemy mogli to zamienić w ten sposób. To już mogę się tego pozbyć. E, tutaj będziemy mogli później też ten miecz przenieść. Nie wiem, gdzie tu jest ekwipunek. Pod C? Pod C. Pyk. Nie, nie mogę tego założyć. E, może zrobimy tak, o. I dzięki temu będę mógł tutaj przenieść. I jeszcze tak i tak. Nie wiem, czy ta gra miała premierę, czy ona jest w Early Access, ale wydaje mi się, że w Early Access. No i dobra. Eee, jeszcze łuk, zobaczmy, czy działa. Działa. Eee, pomóżmy, musimy zabra- zabić jakieś zwierzęta i zebrać z nich tłuszcz. Nie wiem, czy z tych ptaków będzie jakiś tłuszczyk. No ale raczej nie bardzo. Mam nadzieję, że ty się tu nie wykrwawiasz, że mamy czas, bo ja tak sobie trochę wolno to robię. E, te ptaszory gdzieś poleciały wszystkie, jak tylko zobaczyły, że drzewa siekam. Wiedziały, że mogę z nimi to samo zrobić. Ale widzę, że jest tutaj jakieś tam różne gatunki są drzew. E, myślę, że te kamienie też można wydobywać. Coś, czego nie ma w innych survivalach, w które grałem. Przynajmniej... Co to za sowa? What the fuck, to gdzieś coś blisko jest. O, tam jest, patrzcie, jakiś duży zwierz. Mam nadzieję, że nie zginę. Nie wiem, czy tu mogę zapisać sobie tę grę. E, czyli kopanie ziemi. To jest spoko. Save. Zróbmy sobie save. Jest jakiś autosave. Chyba się robi sam co chwila. Dobra, zróbmy tak. Pyk, pyk, pyk. Bo ja nawet nie wiem, jak się strzela z tego łuku, więc może najpierw przetestujmy. Ale nie wiem, czy to ten <laughs> wielki coś wydawało ten odgłos. Ja sobie dam na pierwszą osobę, żeby było łatwiej. I teraz tak, mamy łuk. Chyba nie trzeba go naprężać, wiecie? Chociaż możliwe, że coś źle robię. Ale nie wiem, spróbuję to zabić. Okej, dobra, źle zrobiłem. To coś jest chyba silne. To coś jest chyba silne. Chyba że jakoś go będziemy kejtować później. O kurde, nie. Trochę lagi. Niedobrze. Ale może on zgubi agro, co? Mam taką nadzieję, bo nie, nie zabiję go. Ale słuchajcie, on tam się zbagował. Mam nadzieję, że drugi nie podchwyci.
Co? Podejdę. Nie wiem, czy ten drugi widzi, że ja go tak klepię, czy nie. Będziemy musieli więcej strzał na pewno zrobić. O kurde, ty on nie, nie, nie był taki głupi jednak. Czy on ucieka, czy co? Niepotrzebnie go atakowałem. Wiecie co, bo on ma tyle życia, że to jest niewykonalne po prostu. Nie wiem, czy on może mnie zabić. A tam jakieś mniejsze widziałem stworzonka. Myślę, że mogę go zgubić, bo trochę chyba. Ups. Ale słuchajcie, mam nadzieję, że gra wam się spodoba, bo ona może być dość ciekawa. Może na singlu nie tak nie do końca to jest to, bo, bo ja zawsze mówiłem, że granie w gry survival na, na, na singlu jest trochę głupie. Ale tutaj, jeżeli jest kampania, to będzie można ją przejść, a później normalnie wbić na serwer i sobie coś tam pograć, tak? On chyba już zgubił, czy nie? Nie wiem, czy on zgubi. Chyba lepiej będzie zloadować po prostu tą grę. Taki atak ma, że akurat nie trzeba się tym atakiem jakoś zbytnio przejmować. Mogę spróbować jeszcze z tym mieczem, nie? Patrzcie, on tutaj coś e, chyba zabił. Mam animal fat. Mam animal skin, mam meat, więc jak coś, jak będę głodny, to można. E, a może chodźmy tutaj. Czy to są ludzie? Nie, to są kosmici. To fakt, są jakieś małpy jakby. Dobra, jest chyba git. Nie, on dalej chce mnie atakować. No niestety, widzę, że dużo bugów, dużo bugów, bugów jest. Nie wiem, czy można się za siebie odwracać, ale na razie biegnijmy do niej, bo ja miałem jej przynieść te wszystkie rzeczy. Więc pomóżmy jej, tak wiecie, do tego, powiedzmy, doktora, bo widzę, że nie będziemy tutaj jedyni na planecie. Ona powiedziała, że inne kapsuły też się uruchomiły ratunkowe. Więc może będzie dobrze. O kurde, ty przestań mnie gonić w ogóle, o co chodzi? Co ty masz za problem? Ile czasu można? O, chyba przestał dopiero. Dobra. To, to dzięki tobie.
What's up? How about that? Now let me show you.
Musimy zrobić pochodnie, właśnie, pochodnie. E, więc teraz tak, wykipunek, pochodnia.
I może, wiecie, one się boją ognia, nie? Na razie nie machnę przed nim, bo on już jakby przestał mnie gonić, więc jest to bez sensu. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że, że, że gra wam się spodoba, że zrobimy sobie z tego jakąś tam dodatkową, fajną serię. Myślę, że z tego mogłoby powstać kilka odcinków, tym bardziej, że właśnie jest, jest tutaj kampania, z czym się jeszcze nie spotkałem w grach survival. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, jeżeli będzie wam się podobać. Skomentujcie, czy nagrywamy, czy od razu na multi, czy kupować mam, czy, czy jednak nie kupować. I subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi i chcecie zobaczyć więcej odcinków. W dzisiejszym to już wszystko. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnych. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.